Polska Telewizja Regionalna PTVR zajmuje pierwsze miejsce na Podkarpaciu i siódme w całej Polsce wśród wszystkich lokalnych stacji telewizyjnych w kraju. Program Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR zdecydowanie należy do najchętniej i najczęściej wybieranych programów lokalnych w Dębicy oraz na Podkarpaciu. PTVR jest także na siódmym miejscu w Polsce wśród wszystkich lokalnych koncesjonowanych stacji telewizyjnych w kraju. To zdecydowanie rewelacyjny wynik oglądalności PTVR w naszym regionie, za który dziękujemy przede wszystkim widzom z naszego miasta i województwa. Tylko na Podkarpaciu, zgodnie z wynikami oglądalności, nasz program regularnie ogląda blisko 120 tysięcy widzów, co daje nam pierwsze miejsce wśród stacji lokalnych w regionie. Badanie oglądalności oraz znajomości i rozpoznawalności marki profesjonalnych koncesjonowanych stacji telewizyjnych zostało przeprowadzone przez Krajowy Instytut Mediów w 2022 roku. Krajowy Instytut Mediów to najbardziej wiarygodna instytucja w Polsce badająca oglądalność stacji lokalnych. Polska Telewizja Regionalna PTVR dzięki emisji programu w sieci Multimedia Polska oraz VECTRA, a także w internecie na portalu pod adresem www.ptvr.pl oraz na Facebooku i kanale YouTube jest najchętniej wybieranym programem lokalnym w naszym regionie. Różnice w ilości widzów, którzy oglądają nasz kanał, a innymi stacjami są wyraźnie widoczne, a PTVR jest najchętniej oglądanym kanałem lokalnym w mieście, regionie i województwie. To mieszkańcy naszego miasta i Podkarpacia wybierają PTVR, czyli Polską Telewizję Regionalną, emitującą swój program w dwóch sieciach kablowych VECTRA i Multimedia Polska, a także w internecie. Bardzo dziękujemy za zaufanie, jakim nas Państwo obdarzacie i za to, że już ponad 10 lat jesteście z nami. Dołożymy starań, żeby program PTVR był jeszcze lepszy i spełniał Państwa oczekiwania. Pierwsze miejsce na Podkarpaciu i siódme w Polsce to dla nas ogromny sukces, potwierdzony profesjonalnymi badaniami oglądalności nieporównywalnymi do innych nadawców, ale też motywacja do dalszej, lepszej pracy na rzecz mieszkańców miasta i regionu. Jeszcze raz na koniec bardzo dziękujemy, że najczęściej i najchętniej wybieracie Państwo nasz program, czyli Polską Telewizję Regionalną PTVR. Pozostańcie z nami.